Dobry, smacznego.
Poszło?
I'm a scat man.
Witam majstry w czwartek, to jest drugi dzień po świętach. Yy, we wtorek. We wtorek padało. Ja tam byłem zwarty i gotowy. I stuprocentowy, no. Kiedy się tam popiło, to się popiło, chociaż też tam do odciny nie waliłem. Coś tam się wypiło, no ale czas wracać do, do rzeczywistości, do roboty, także wczoraj to yy, było zrobione od Kalenicy tutaj do połowy, czy tam do większej połowy, chociaż połowy zawsze są równe. No i dzisiaj jest zrobione, tu kończymy, kończymy tutaj te dwa paski. Tam jeszcze mi zostało do odcięcia i tam kawałeczek z lewej strony. No jak majstry weszli, nie? No to koli-, kolejny po, po te, po kostki, no może i głębsze, ale dobra. No i tu teraz, no tu po kolei, tutaj to jest w tych szaflach zaprawa została na, na jutro, a tam nam znowu brakło wczoraj taki, no taczki, no i, no i dzisiaj to było dokończone. No standardowo. Tu to odcinam, czyli sznurek i trapez leży i sznurek podług izolacji. Ale to jeszcze, jeszcze chwilę nagram coś i no tak pobieżnie. No nie nagrywałem tego tynkowania, no bo przecież tego tynkowania to jest cały czas. Tu też mamy przygotowane, poczekajcie, muszę tu jakoś dojść. Także wyszło trochę niżej, bo no bo wyszło y, pięćdziesiąt centymetrów wyżej, tam jest dwa i pół metra. Schowam się, bo coś tam zawiewa. Rano było zimno, trzy stopnie, a teraz jest, nie jest piętnaście, no coraz cieplej ma być. No i pół metra wyżej, także tu były te krótkie choinki, wyję-, choinki wyjęte i włożone te yy, długie, żeby, a, no żeby się podwyższyć, barierka była, a tam z tyłu, z tyłu od strony ściany są te metrowe. Yy, no tak po, pobieżnie, no to tyle. No, no tam tyle, ile nam starczyło rusztowań, no to w sumie rusztowania to wszystkie mamy z powrotem, tylko stopy, nie? Zresztą inaczej, to starczyło do tamten, to jest y, węża starcza stąd. To jest tam te trzydzieści pięć metrów.
A, <clears throat> a rusztowań no to będzie na całą ścianę. Może nie, nie do końca, ale i tak tam z tamtej strony, gdzie ładowarka na betonie stoi, no to będzie yy, tam pewnie znowu następne stanowisko. Ale tu może to jeszcze jest piątek, to coś otynkujemy, muszę coś myśleć, żeby coś zacząć murować. W środę dopiero z... mamy tam chudziaka na tym domku z tym garażem. To jeszcze wy wiecie już, a no znaczy inwestor jeszcze nie wie, ale będzie pierwszy wiedział, bo ten film nie wiadomo kiedy będzie. No i powoli działamy, no. Mamy kolejny dzień, znaczy znowu koniec dnia, no nie <laughs> nagrywałem. Ale wczoraj to jeszcze trochę dzisiaj ustawiliśmy, jest przygotowane. A my tutaj dzisiaj już kończymy powoli. No tu tak około trzydziestu metrów bieżących jest zrobione i tu zostało raz, dwa, trzy, sześć, trzynaście metrów dołu, ale to już skończymy, jak przeniesiemy się z agregatem tam na beton, to wtedy tu, tu powinno już starczyć dotąd węża. O, dotąd. I tam się sąsiadowi, bo to jest na sąsiada polu, to wszystko stoi, wyprowadzimy się, bo nie za raz kukurydza, może będzie siana czy coś to. A na razie to trzeba odcinać. Kolejny dzień tutaj na tynkach. Tak to wygląda. Wczoraj tam, tam jak się uskok jest na tym tynku, to tyle zrobiliśmy, dwa przejścia. Tu trochę było dłużej niż tam, z tamtej strony. No i tu dzisiaj jest, jest dziesiąta godzina, bo to jest ten dzień, co wróciliśmy z tego, z lania chudziaka. No i tu jest plan na dzisiaj to tu zrobić, ale tu jest ponad ze siedemdziesiąt metrów jeszcze. No już urabiają, a ja, a ja nagrywam w tym czasie, no bo chwilę, chwila jest to. Tu ładny sprzęcik, zestaw stoi. Klasik i taka, nie wiem co to jest, gruber, talerzówka, nie, talerzówka to to chyba nie jest. Już jest tyle ustawione, tu znowu będziemy pół metra wyżej musieli tam robić. A tam konstrukcja jest do przewiezienia, tam trzeba ją powiesić z powrotem. Ale to czekam na inwestora, może we dwóch to po prostu musi być taki zdecydowany operator, żeby, żeby co nie odstawić. Jednak ja jestem za sterami, tu logistyk mnie namówił. No nie nagrywasz, nie nagrywasz? Dobra, no nie nagrywam, no. To...
No i teraz zajedź se tam czapy i tam się chłodzi. I to już naj.
No on, wiecie, pracował w takiej firmie z konstrukcjami, miał do czynienia, to mnie tu szkoli, nie?
Tak.
Ważne, że mnie ujebali lusterka albo czegoś.
Tego ogrodzenia kręcenia.
Ty, ale...
Dobrze, dobrze, jadź na...
Takie, bo trochę ogrodzenie będzie. Ale zawinić tak.
Ty, coś czuję, że to ogrodzenie będzie poginte.
Jak poginie?
No to ty pierdol tam, kurwa.
No to cofaj jeszcze w tej, odbij kołami i odcinam.
A, tu jest człowieku.
A dlaczego wziąłeś na ten róg? Mówiłem, kurwa, poczekaj tam. Jak to położyć na ścianę? No?
No jak, no lekko ją oprzesz, żeby zbliżała.
A ty na którym rogu miałeś?
No na tym.
A co to za różnica? To odwróci się i tam też jechał. Cofnij, zajedź tam, idziesz psim chodem, jechał tam, przesunę i też bym powiedział.
Jo, idę tam patrzeć.
Jak to no?
Dobra, już jestem na, na ziemi. Już jest nie tak. Bo niby nie za ten róg, ale tak ją zdejmowaliśmy. Po prostu trzeba ją oprzeć o ścianę i... Tu jest tak do ogrodzenia!
Dobrze, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Tu powinieneś... Wyściąg szyję, wyciąg, postaw ją i prosto zajedziesz i...
To leży na ziemię.
Luzuj! Luzuj!
Ty, a jak tu jest, że to?
No bo ja by psim chodem jechałem.
No i chuja już trochę wyładowałem ten chuj.
No jak?
Nie na pół było!
Dobrze, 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 dobrze. Dobra. Teraz, aha.
Góry!
Owi.
Los!
A jeszcze to nie, żeby to bliżej ściany było, nie?
Co?
Bliżej ściany to możesz ją... A nie, nie do...
No los, e?
No w los, no ona nie spadnie, no bo to jest tutaj trzyma te płaskowniki.
Ty, czy przesunąć ją w lewo jeszcze?
Jak? To musiało wyrwać z wińca.
Co?
To musiało wyrwać.
Ale to nie wiem, Radek, te, ta rdza to w ogóle nie pasuje do tego.
Ty, czy przesunąć ją w lewo?
Ale może na środku, słup na środku jest to, to jest dobrze.
No.
Aha, słup tego.
No.
No, cha chałupy.
Chałupy. No to to, to kładę ją już.
No. Ona już jest.
No, no ona w pionie wisi tero i do tego dyndo od ściany, bo byś musiał ją tero rogami przysunąć do, do ściany, nie?
No przesunę.
No najpierw trzeba by może to zawiesić. Ja to zawieszę wziąłem od ciebie z garażu.
A zawieś... Tak, bo on mówił, że jest w garażu było. Dobra, idź tynkować.
Ciekawe, czy zrobi nową dziurę?
No już troszkę lepiej. Ty, a tam nie wypadnie?
No przecież może ten hak.
Nie. Przecież tam im dosunę i to wszystko.
No.
Kolejny dzień tynków. Nie wiem, co ja ostatnio nagrywałem, bo tu wpadujemy raz na tydzień może. To jest akurat ten dzień, co u szwagra w połowie zbrojenia, stropu, płyty jesteśmy. A tutaj musimy dowieść. <laughs> Ja muszę dowieść piasku i... No i dzisiaj jest plan, żeby zrobić to całość, ten środkowy pasek jakby, no to co, to co jest na rusztowaniu, z rusztowania. Babkę wziąłem, to znaczy babkę, ten nam najstarszą ładowarkę. Luzik, gdzie on tu jest? Dwójeczka i ogień. Dobra, jeszcze pewnie jedną i brać się i to tynkować, bo naprawdę to jest wysokie przejście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, dwa, czterdzieści, prawie dwa i pół metra przejście. Dwa i pół metra razy sześćdziesiąt trzy. Dwa razy. No teraz matematykę majster włącza. Dwa razy sześć to jest sto dwadzieścia. sto dwadzieścia sześć i pół. No kurde, koło stu pięćdziesięciu metrów, bo pół razy sześćdziesiąt to jest trzydzieści. No. Jest ładnie. Trójeczka. Czwóreczka. O! No ona już przerobiła swoje. <clears throat> Ale jeszcze jakoś, jakoś je, loto. Widzowie, jadę z kolejną łyżką, ale to nie jest ta łyżka o wpół do ósmej rano, tylko to jest łyżka o piętnastej trzydzieści, bo już mamy skończone. Yy, piętnasta trzydzieści, nie no, trochę wcześniej, może jest czternasta trzydzieści. Mamy skończone, ale widzicie, tam siwucha straszna, to już przeszło i tak to nas ominęło. Bo tam odbija się z tych blatów, mam nadzieję, że... Bo tam końcówka jeszcze pewnie jest niedotarta. Mam nadzieję, że tam się nic nie stanie. No ale sto pięćdziesiąt meterków takie lekkie poszło. No troszkę to nam... Mam nadzieję, że tutaj to już było białe między słupami. To myślę, że to już nic nie, nie zrobi, nie? Tylko tyle, że te blaty namiękną. A końcówkę no to się zobaczy, ale naprawdę to nas ominęło. Szczęście, no jest jeszcze tu z prawej mojej trochę, ale Michałowi zasypię łopatę.
I co, starczy mu to? Bo trzeba wziąć i yy, przepiąć łychę i no i może przejdzie, to trzeba rozbierać to. Najważniejsze to, żeby przestało padać, a resztę to się opanuje. Mamy to, moi drodzy widzowie. Po dziesięciu dniach chyba obtynkowane mamy, posprzątane graty. Także no co, no. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Teraz chyba idziemy na ten dom z garażem i, i tam będziemy działać, murować. Pewnie ten garaż pierwszy. Dobra, tam nie chcę za dużo mówić, to w następnych filmach będziemy, będzie pokazane. Jak tam się podobało, to pamiętajcie, łapę w górę zostawcie. A my spadamy. Na razie, cześć.